Hej misie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak tam po świętach? Ile pierogów zjedliście? Proszę mi tam napisać w komentarzu. Ja myślę, że tak koło dwudziestu, trzydziestu, biorąc pod uwagę też pierwszy i drugi dzień świąt. No ale jak to mówią, święta, święta i po świętach, lecimy do tematu. Dzisiaj mam dla was super odcineczek. Yy, odwiedzimy sobie restaurację, która wygląda jak...
Jak jakieś wnętrzności.
Masakra, naprawdę wygląda to po prostu jak wnętrzności powieszone na ścianie tuż po operacji flaków.
Nie no, przecież to bez sensu.
Ja kompletnie nie umiem gotować, ale, ale co, nie będę się bał ugotować klopsów.
Dla mnie to jest jakiś obłęd, tutaj nikt nie potrafi gotować.
Ja śpiewam, a nie gotuję.
Tego odcinka chyba jeszcze nikt nie nagrywał. W sumie nie wiem dlaczego. Standardowo chciałem bardzo podziękować wszystkim osobom, które subskrybują mój kanał. Tutaj wam zostawiam listę osób, która postanowiła zostać u mnie na dłużej po ostatnich filmach. Bardzo dziękuję wszystkim osobom wspierającym. Doszło nam kilka nowych osób. Dajcie mi super kopa do działania. Dziękuję. Tutaj zostawiam listę naszą. No ale cóż, nie przedłużając, zapraszam na intro.
Rośnie napięcie, odpalamy knot, drzwi za chwilkę wyważą się z hukiem. Kabum! Lecą narzędzia i inne przyrządy kuchenne. Magda podnosi dłoń i zatrzymuje je w powietrzu. Jednym ruchem sprawia, że swobodnie opadają na ziemię. Ciach, ciach, ciach. Szybki rzut na Magdę. Ostry wzrok. Kuchenne rewolucje.
Nowy Targ, czyli stolica Podhala. Tutaj górale od pokoleń na halach wypasają owce. W bacówkach do tej pory wyrabia się słynne w całej Europie oscypki, bryndze i bunce, a kuchnia tradycją tu stoi.
W Nowym Targu nigdy nie byłem, ale kiedyś odwiedziłem moją przyjaciółkę w Jeleniej Górze i ona ma swoje owieczki. I byłem je kiedyś yy, wypuścić tam na pole, żeby sobie polatały i razem z trzema innymi pieskami yy, zaganiałem je z powrotem do zagrody. Byłem pod ogromnym wrażeniem tego, jak psy były w stanie się tak, wiecie, skoordynować i zagonić te owce z powrotem do domku. Super. I to było dość ciężkie, żeby to ogarnąć, także szacunek dla wszystkich, którzy mają owce. I inne zwierzęta też, oczywiście.
Jednak w restauracji Mauritiana widać, że niektórym tradycja najwyraźniej się przejadła. Właściciel, Artur, nie chce mieć kolejnej góralskiej chaty i stawia na oryginalność. Niebanalne wnętrze potrzebuje równie nieszablonowej nazwy.
Zacząłem grzebać tam w różnych y, obcojęzycznych nazwach.
Ten wystrój jest koszmarny. To wygląda tak źle, jakby się ktoś za to zżygał i pomazał tym ściany. Okej, ale jeszcze tak słowami wstępu. Nasz właściciel dostał tą restaurację ponoć w prezencie od swoich rodziców, ale on też tłumaczy, że nie do końca to jest tak, że to jest prezent i on sobie tutaj jest panem i władcą. Więc podejrzewam, że jednak rodzice mają tam też spory wkład w to całe funkcjonowanie tego obiektu, no ale zobaczymy dalej.
To ma być stolica Podhala. Tak naprawdę, patrząc na restaurację i na jej nazwę Mauritiana, mam wrażenie, że ktoś chce mnie wprowadzić w błąd. O to właścicielom chodzi, może o zmyłkę, a może o to, żeby zaprowadzić nas w egzotyczną podróż, ponieważ ich miejsce, gdzie żyją, jest za mało egzotyczne.
No, <clears throat> pani Madziu, myślę, że jak pani tam wejdzie, to będzie pani miała aż za dużo tej egzotyki.
Dobry wieczór.
Właściciel?
Tak.
Zwariował.
<laughs> Jej mina od razu tutaj mówi, że żałuje, że tu przyszłam. <laughs> No i tak. Pod tym względem właściciel zwariował, jeżeli chodzi o ten wystrój.
Jest jakaś masakra, naprawdę wygląda to po prostu jak wnętrzności powieszone na ścianie tuż po operacji flaków.
To już kwestia gustu. Jednym się podoba, innym nie.
Nie gustu, to jest kwestia po prostu wrażenia.
<laughs> To naprawdę nie jest kwestia gustu, to po prostu wygląda koszmarnie. Nie wiem, podoba wam się ten wystrój? Chcielibyście tam jeść? Naprawdę?
Ta restauracja chodzi, ślizga się, powiedziałabym, pełznie.
Aż tak?
Ja właśnie nie jestem w stanie chyba tu być. Wnętrze jest wymiotne.
O matko, nie mogę przestać się z tego śmiać. <laughs> Oj, halo, fokus, fokus. No mamy genialny początek. To zwiastuje bardzo dobrze tej restauracji. Jestem naprawdę bardzo ciekawy, czy ona dalej działa.
Ja mam problem, ja nie wiem, czy ja coś tu zjem, bo ja nie wierzę w to, że tu można dobrze zjeść. Karta taka dosyć trywialna. To ja pierś kaczki i schabową.
Dobrze. Już podaję.
Nowatorskie wnętrze egzaminu nie zdało. Cała nadzieja w tradycyjnym schabowym.
A few moments later.
Była taka bajka o wielorybie. I ten wieloryb połknął. Kogo połknął wieloryb? No kogo połknął wieloryb?
To chyba nie tak miało wyglądać. Tutaj było widać, że pani Magda patrzy po ludziach, którzy są w załodze za kamerą <laughs> i szuka wsparcia, o co chodziło w tej bajce.
Mmm, fantastyczny sos z wiśni i tabasco. Ale sama kaczka się ciągnie. To ma być chrupiące.
O proszę, lekkie zdziwko. Może jedzonko się obroni, kto wie?
Mm. Mięso jest źle rozbite, jest twarde. Schabowy jest tak gruby, tak nierozklepany, że to jest po prostu obłęd.
Okej, dobra, czyli jednak kuchnia też się nie broni.
Czy ja już mogę jeść?
I jeszcze to chińskie, naprawdę bym prosił, żeby ten będzie, będzie.
Nie jestem przekonana, że chcę to jeść. Ja myślę, że to będzie ohydne.
Nie.
O, przekonana jestem.
Absolutnie.
Jak pan ma na imię?
Już Artur.
Panie Arturze, pan się zlituje nade mną, już mam dzisiaj dosyć.
Minutka i już jest gotowe.
Ale ja nie wiem, ja już minutkę tu nie wytrzymam.
Jak pani skosztuje, powie.
<laughs> Wiecie, co jest najlepsze? Że jeżeli ona dostanie to chińskie, <clears throat> to stawiam dychę, że będzie niedobre.
Ja już bym nie chciała zjeść tego dania. Strasznie długo to trwa. Musi być długo rozmrażane.
Nie, no bo ryż muszą zagotować. Nie, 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 nie.
Strata tata jest zamrożone.
Ryż jest świeżutki, musi się zagotować.
Tak, ale danko jest mrożone.
Nie, nie, nie. Chińskie macie mrożone?
Tak.
Tak, dobra.
No i co?
Mrożone.
To dlaczego pan mi chciał dać danie mrożone?
Nie, złapałem mnie pani, ale prawie byłem pewny, że, że świeże.
No cóż, czyli tego też nie zje. Miałem rację. Kto się ze mną założył?
Mam wrażenie, że zostałam poddana kolonoskopii i pokazano mi to na dużym ekranie, co się dzieje we mnie w środku. Czuję się niedobrze, kręci mi się w głowie. Nie wiem, czy to po zabiegu, czy po szoku, jakiego doznałam na widok tych wszystkich wnętrzności naraz, które wiszą nade mną.
<laughs> O Jezus. Ale pocisnęła po tej restauracji. <laughs> Nigdy nie miałem kolonoskopii, kolonoskopii, kolanoskopii, tego zabiegu z kamerką i nie chcę go mieć. Ale jeżeli tak to wygląda, to wygląda to obleśnie.
Za tymi drzwiami wczoraj odkryłam wnętrze koszmarnego potwora. Gardziel mm, wnętrzności ludzkich. Brrr. Są jeszcze jedne drzwi. Co będzie za nimi?
A few moments later.
A zamrażarki są.
Bida. Bida, bida.
Idę ze mną?
Przeciętność, przeciętność, nic ciekawego. Zawsze wszyscy mają piersi skóry, schab, żeberka.
Podstawy.
Wszyscy mają to samo. To nie podstawy. To tylko po prostu prymitywne jedzenie.
No cóż, ale plus jest chociaż taki, że mają w tej kuchni względnie czysto, tak? Bo Magda się nie doczepiła do jakiegoś tam syfu na, na patelniach i garnkach, więc cho- chociaż tyle, chociaż tyle.
No.
Słuchajcie, ponieważ ja was nie znam, a chcę was poznać, w związku z tym to ja bym prosiła, żebyście zrobili knedle ze śliwkami. Wszyscy.
Teraz?
Tak. Każdy swoje.
Boże, Boże, nie umiem robić knedli.
A mnie to w ogóle nie interesuje.
Nie do końca rozumiem, w jaki sposób pani Magda chce ich poznać poprzez knedle ze śliwkami. W sensie, rozumiem, że chce po prostu zobaczyć, kto potrafi gotować, tak?
Dla mnie jest jakiś obłęd, to nikt nie potrafi gotować.
A ja idę się dowiedzieć coś nie coś na temat tej bardzo zabawnej rodziny. Dzień dobry pani. Pani zna takie miejsce Mauritiana?
Nie.
Restauracja Mauritiana, znacie?
Bywałyśmy czasami.
Ale po co?
Na piwo!
Po spacerze chciałoby się coś zjeść.
No cóż, w skrócie, albo ludzie nie znają tej restauracji, albo przychodzą tam tylko na boski napar lub jakieś koncerty. W szoku nie jestem.
Ile czasu mnie nie było? Około dwóch godzin, nie?
Ja śpiewam, a nie gotuję.
No cienko to widzę.
Może przez to, że wszyscy jesteśmy troszkę chaotyczni. Zadanie nie wyszło. Uważam, że katastrofa.
I tylko Edycie udaje się ulepić coś, co choćby przypomina knedle.
To mi utkwiło w głowie, że na pewno są w nich ziemniaki.
<laughs> Okej, czyli nikt z osób tam nie potrafi gotować, a prowadzą restaurację. Rozumiem, że cały fundusz poszedł w wystrój, tak? A nie w szkolenia.
Są dobre, chociaż trochę nieforemne. Mm, a ciasto jest smaczne.
Zostawić?
Tak. To jest coś przedziwnego. Za twarde jest masa, za dużo mąki.
Jak na razie Edytka prowadzi i uwaga, przepowiadam przyszłość. Ona zostanie szefem kuchni, jak nic.
Ale poleciałaś.
Niedogotowane.
Straszna mama łyga, za grube ciasto.
Proszę bardzo, smacznego życzę.
O Boże. Niestety. Nawet nie spróbuję.
Przegrałem.
No najgorsze, jak dotąd. Za dużo mąki.
<laughs> Czyli <clears throat> wszystkim poszło generalnie źle. Nawet tej y, pani Edycie nie poszło jakoś super ekstra. Ale chyba ona wygra i chyba ma największe zdolności kulinarne tam, bo cała reszta poszła po całości w dół.
No to ona zwyciężyła. Brawo. I robiłeś imprezy bez przerwy.
Bo musiałem y, zdecydować, a na gotowaniu się nie znam, więc poszedłem w tą stronę, w którą miałem pomysły.
No to po do knajpy, jak się nie, jak się nie znasz na gotowaniu. Kogo mam uczyć?
No właśnie.
No może Edytę.
Znaczy, a ty w ogóle na co dzień gotujesz?
Ja robię praktycznie wszystko z karty.
Oj, tak powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że ta pani Edytka to tak nie bardzo chce się tego uczyć.
Artur miał też przejścia takie, nie wiem, czy dobrze, że coś powiem.
Nie mówił.
No miał, chorował po prostu.
Na co?
Miał udar mózgu. I dla niego się wszystko dobrze skończyło. Mieliśmy takie szczęście od Boga, że nic się nie stało.
Mhm.
Dobrze, że mam taką fajną synową, że tak powiem. I uważam, że dobrze byłoby nawet jakby tak na poważnie zaszefowała w tej kuchni.
Ona się nauczyła. No, żeby ona się nauczyła kuchni. No to kochana, do jutra.
No cóż, wychodzi na to, że chyba wracamy na dobre tory. No ale nie wiem, jakoś tak średnio jestem przekonany. No ale zobaczmy, jestem bardzo ciekaw, co Magda zdecyduje się tam zmienić w tej restauracji. Bo no tam chyba trzeba zerwać po prostu wszystko z tego wystroju.
Ja zdecydowałam że się, że pomalujemy to na biało. Na wszystkie siedziska, które są ze skóry ciemnej, będą włożone białym futrem baranim. To jest jedna zmiana. Druga zmiana jest, że będziecie mieli śnieżno-baranią kuchnię. Zaczynając od zupy z pulpetami baranimi, a potem pieczone łopatki baranie w piecu.
Okej, okej, czyli jednak nie zrywamy wszystkiego i przemalujemy to na biało. No może to będzie wyglądało fajnie? Muszę to zobaczyć.
Lekcja pierwsza z restauracyjnego abecadła.
W miarę trzeba to wszystko przelecieć stoły, powycierać, tak jak po prostu dobry tancerz. Same nogi go niosą, nie? Po prostu jak jest ruch, żeby to weszło mu po prostu w rytm.
Z początku humor dopisuje, lecz wkrótce gastronomiczny W F przestaje się Arturowi podobać.
No może pani zamówić.
Proszę bardzo. Co panu podać?
Ja tu.
No może schabowy z ziemniakami i pół zasmażanej.
Pół krupniku, za, pół zasmażanej.
<laughs> Z reguły Magda zabiera tych wszystkich ludzi na jakieś gry integracyjne, nie wiem, jak ostatnio na przykład na ceramikę, żeby sobie tam pomalowali, a tutaj nie, do drugiej restauracji zapieprzać na kuchni i na, i na sali. Ale w sumie bardzo dobrze, bo podejrzewam, że Magda chce ich nauczyć takiej kultury pracy, że od razu się powinno ogarniać te stoły, że się, jak, w jaki sposób się powinno przyjmować zamówienia. Wydaje mi się, że tej wiedzy im tam bardzo brakowało, więc w sumie dużo lepsze jest takie rozwiązanie niż te gry integracyjne, przynajmniej w przypadku tego zespołu.
Chętnie bym ci dała dwa kieliszki wódki, żebyś odpuścił, kurde, tą minę.
No, plusik dla Madzi. On ma minę jak taki srający kot. Taki zdenerwowany, srający kot.
Ale jaką minę?
No ty sobie to zobacz tą swoją minę.
Ja, ale, ale, ale uśmiechałem się, to pani, pani mówiła, że jestem zakochany w sobie, że jestem zapewny siebie, że nie wiadomo co.
Nie, ale nareszcie wyprowadziłam cię z twojej świętej anielskiej, twojego świętego anielskiego poczucia bezpieczeństwa.
Więc teraz, teraz, ale absolutnie mnie pani z niczego, ja jestem taki, jaki jestem cały czas i, i pani mnie z niczego nie wyprowadziła, po prostu y, pani w ogóle.
Artur, tu byłeś tak wściekły, jak tu podeszłeś. Ona też.
Pani, y, pani od razu na starcie jeszcze mnie nie poznała, jak pani już zaczęła mówić, że jestem y, taki, siaki, owaki, nie mając pojęcia zupełnie.
Mamy kamerę. Mamy. Bo jesteś, bo jesteś, bo jesteś przepieszczony.
No ja rozumiem, że tutaj jest przytyk do tego, że dostał tą restaurację w prezencie od rodziców. No i tak ją poprowadził, że zrobiła się tam imprezownia. No, no czy trzeba było tak mówić? W sensie, no może trzeba, no nie wiem w sumie.
No nie wiem, trochę chyba niemiłe.
Błędy się popełnia, różne rzeczy się dzieją, ale trzeba próbować, trzeba się starać.
Ale ciebie stać na te błędy, a są ludzie, którzy...
Ale jak mnie stać? Myśli pani, że ja dostaję pieniądze od kogoś? Żonie.
Masz restaurację, gdzie kosztów nie masz żadnych.
Ale co, co to znaczy żadnych? Przecież e, wszystkie firmy e, udostępniające muzykę, e, ZUSy, wszys, wszystkie takie rzeczy.
Ale ty nie masz zatrudnionych osób, jak Jezusy.
Szachmat, ja jestem pewny, że ta rodzinka, która tam pracuje, nie pracuje tam na żadnej umowie, tylko po prostu mu pomagają.
Ja nie wiem, do czego pani dąży.
Że twoje poczucie tego, że nikt cię nie wykopie z knajpy, bo nie płacisz czynszu, jest zupełnie inne niż poczucie kogoś, kto, powiedzmy sobie, wynajmuje lokal, wszystko musi sam zdobyć własnymi rękoma.
No ale to jest moja wina, że miałem taką możliwość?
Nie, ale to jest być może powód, dlaczego przez cztery lata nie jesteś gdzie indziej, tylko jesteś gdzie jesteś.
Tak, i tutaj zgodę ma zarówno pani Magda, jak i ten właściciel. E, Właściciel z tego względu, że to nie jest jego wina, że inni restauratorzy nie mają takiej możliwości jak on, że ma lokal własnościowy, nie musi się przejmować czynszem i tym, że ktoś go wykopie, ale Magda też ma bardzo dużo racji w tym, że totalnie źle wykorzystał tą szansę, jaką dostał i sam sobie jest winien, że jest w tym miejscu, w którym jest teraz.
Mamy problem. Ja to jestem w szoku, że wam takie barany sprzedali, bo wam dali takie kleci, wykorzystali was okrutnie przez waszą niewiedzę.
Tak?
No. Dobra, robimy marynatę, marynujemy, a trzeba się zastanowić, w czym to upiec.
A nie do końca rozumiem. Jeżeli tutaj ktoś się zna na mięsie, to co jest z tym mięskiem nie tak? W sensie jest za duże, czy, czy co? Czy za dużo tego białego? Czy, czy o co chodzi?
Wcierasz tak, jakbyś wcierała sobie krem. Nacieraj.
Bardzo lubię się uczyć, wiem, że, że moja wiedza jest na niskim poziomie póki co, ale myślę, że za kilka lat będę się dobrze czuć na tej kuchni wtedy i będę pewna y, swoich umiejętności.
Totalnie nie koloryzując, pani Edyta jest po prostu bohaterem tego odcinka. Gdyby jej tam nie było, ja podejrzewam, że ta rewolucja skończyłaby się już na wstępie. Bo chyba jej jako jedynej się bardzo chce, działa i się uczy i robi wszystko to, co mówi pani Magda.
Edyta i Artur dziś zostali wprowadzeni do prawdziwej restauracji. Czuli się trochę poniżeni, bo to nie na ich poziomie. Restauracja u Jaśka dała im w kość. Pokazała, co to znaczy ciężkie życie restauratora od A do Z.
O, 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 i tutaj nie wspomnieliśmy, restauracja z Mauritiany, czyli jakiś tam ślimak, yy, zmienia nazwę na restaurację Absynt.
Pani Magda, ja mam taką sprawę do pani.
Tak. Pan ma do mnie sprawę, to jest poważne.
Źle, źle, źle za, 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 zaczęliśmy, może trochę za agresywnie zacząłem, tak z panią rozmawiać nie powinienem.
Niech pan już się uniesprawiedliwi.
Chciałem przeprosić panią.
Nie, nie ma za co przepraszać.
Nie?
Nie. Teraz trzeba pracować.
Jak pani uważa, nie chciałem pani urazić niczym, po prostu.
Znaczy pan mnie nie, ale pan mnie nie obraził.
Nie?
Nie. Rozumiem, że tego typu rewolucje w życiu kosztują każdego z nas.
No, nerwy i różne.
Rozumiem, że reakcje emocjonalne nareszcie są normalne. Brak ich jest fałszywy.
O, No i ślicznie, no i przeprosił i się teraz mogą dogadać i proszę iść pracować.
Na szczęście Edyta znalazła rozwiązanie. Upiecze je życzliwy sąsiad.
Edi, ale przyjeżdżaj od razu, bo musimy kontynuować.
No jasne.
Ale ty jesteś główną panią, która tutaj ma zbierać wiadomości. Ty i twój mąż.
A mąż rzeczywiście przestał unikać kuchni. Nie ten człowiek.
Robimy promocję, czyli brynda na chleb i do tego kawałek pomidora, sól i pieprz.
No i nareszcie wziął się za robotę w kuchni. Masakra, potrzebował czterech dni na to, żeby w końcu wejść do kuchni i zacząć tam działać razem ze swoją żoną. No, gratulacje, brawo, brawo.
Zapraszamy do nowo uruchomionej restauracji Absynt, dawniej Mauritiany.
Niezmieniony wystrój, zmiana karta, zmiana nazwa.
I zapraszamy oczywiście. Proszę.
Bardzo dobre smakuje, bardzo lubię.
Jeżeli ogląda mnie jakiś pracownik T V N-u, dajcie chociaż jedną osobę, jedną, która powie, no, tak średnio mi to smakuje, ale yy, spróbuję. Albo nie wiem, niech ktoś powie, że jest do dupy, ale nie lubię takich smaków. Cokolwiek. Nie może tak być, że wszystkim wszystko smakuje zawsze. To jest, to jest nierealne. Nie da się dogodzić wszystkim.
To jak to zakryjesz, żeby się nie wysuszyły?
Ale to przykryjemy tak, przecież spożywcza się nie topi w piekarniku, nie?
Wariowałeś? Spożywcza tylko w mikrofali, a tu do piekarnika nigdy. No taka, tylko srebrna może być.
Nie, w takiej folii owijamy i normalnie się fajnie robi.
Tego nie wiedziałam.
Ona się naprawdę nie topi.
No to proszę.
Mamo, można wsadzić tą folię do piekarnika? Powiedz wszystkim.
E, e, zaraz, czy ja dobrze rozumiem, że oni chcą włożyć plastikową folię do piekarnika i go włączyć? Oj, chyba bardzo nie lubią tej restauracji, skoro chcą ją puścić z dymem.
Dawna Mauritiana budziła raczej niestrawne skojarzenia. W Absyncie wszyscy mają się czuć dobrze. Okazało się, że mroczny i ponury bar skrywał efektowne detale. Gastryczne wnętrze dzięki wszechobecnej bieli przypomina teraz górską grotę. Na brązowych kanapach pojawiły się przytulne baranie skóry.
Jakim cudem z takiego potwora, jak, jakim było to wcześniej, udało się zrobić takie cudeńko? No przecież to pięknie wygląda, ta biel i te futerka, no, no wspaniale, bardzo się kojarzy z takim górskim klimatem. Wow, autentycznie jestem w szoku.
Rewelacyjna. Jeżeli zostanie w karcie, będę tutaj przyjeżdżał na nią specjalnie z Zakopanego.
Coraz więcej w kuchni, co? Muszę lecieć, bo klienci prosili o chlebuś.
Dajemy te kopytka, kurde.
No to kurde, dajemy kopytka.
Dawaj, rozrywaj i po jednej kiełbasie na środek.
Na środek, tak?
Tak.
No wszystkim smakuje, wszystkim zawsze wszystko odpowiada. To jest nierealne. Ja wiem, że się powtarzam, ale to jest naprawdę niemożliwe.
Artur, oni tego nie upiekli, oni to wysuszyli. No dramat.
Dramat, naprawdę dramat. Słuchajcie, to nie przejdzie. Także to jest kwestia tego, że oni piekli to za, w za wysokiej temperaturze.
To jest mój błąd. Bo powinnam ja się tym zainteresować i tam pojechać, no ale wyszło jak wyszło, więc...
Bo ja bym się nie ośmieszała z tą łopatką i stresowała.
No nie, jak ma być twarde, to nie ma.
Nie, no to będzie dopiero hała, tak?
Pora na prędką akcję ratunkową.
Oj, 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 tak coś czułem, że z tą łopatką może być coś nie halo, bo tam oni to e, podesłali komuś, kto miał im to upiec. Jakiś tam sąsiad. I w ogóle olali ten temat. No, to było do, troszkę do przewidzenia, że może coś pójść nie tak.
To co robimy?
Dajemy deser. Dajcie mi bunca, miód, gruszki.
Lody z buncem to odważne połączenie, ale przecież Magda Gessler lubi w kuchni pofantazjować.
I to miodem.
Super. Już, mamy deser.
Czas na premierę góralskiego deseru.
Czyli co? Mamy rewolucyjną kolację bez dania głównego. Hmm. No nie fajnie chyba, nie?
Edyta, mianuję cię szefem kuchni tej restauracji. Ty odpowiadasz jako szef kuchni przed wszystkimi.
Dobrze.
Czy zgadzasz się na taką rolę?
Przyjmę to brzemię dzisiaj.
Artur ci pomoże, mama cię wesprze, siostra i brat też, tak? A gdzie brat?
No i proszę, moja przepowiednia stała się faktem i Edyta została szefem kuchni. No ale patrząc na całą załogę, to była jedyna odpowiednia osoba na to miejsce.
Drugi raz od losu Artur dostał restaurację, tym razem białą, świeżą, fantastyczną, oryginalną restaurację Absynt. Co on teraz z nią zrobi? Czy będzie prawdziwym restauratorem? Wszystko zależy od niego. Zobaczymy.
A few moments later.
Czy Edyta i Artur dają sobie radę? Czy Artur jest mamin synkiem? A czy Edyta prawdziwie mu pomaga? Czy da się tu zjeść?
Stop, stop, stop. I teraz uwaga, macie kilka sekund na to, żeby napisać na dole w komentarzu, czy uważacie, że ta rewolucja przejdzie, czy nie. Uwaga. Dobra, zaraz zobaczymy. Lecimy dalej.
Czy tak bezpośrednio, czy talerzyk?
A to tak wygląda.
Łopatka dla pani.
To ładnie wygląda. Mięciusieńkie, dobre mięso. Łopatka jest bardzo dobrze zapeklowana. Naprawdę fantastyczne.
O proszę, ruch widać jakiś tam mają i póki co jedzonko jest dobre. Czyli kurczę, może ta rewolucja się uda.
To jest szefem kuchni.
Edyta, tak jak pani zarządziła.
Dawaj ją tu. No cześć.
Wczoraj możemy.
Powiem ci szczerze, że moje gratulacje. Jest przepysznie.
O, tutaj Magda próbowała rzucić taką nutę niepewności, ale widzę, że finalnie okazało się, że jest przepyszne jedzonko i pani Edyta spełniła swoją rolę. Bardzo dobrze, ja jej jak najlepiej życzyłem od początku tego odcinka.
Cieszę się.
Ona jest bardzo dojrzale. Ta kuchnia się stała dojrzała, taka jakbyś zrozumiała, co robisz.
Łopatka wyjątkowa, tak jak się nam nie udała wtedy.
Wiem.
To ta jest fenomenalna, no i deser jest
Deser jest pyszny.
pyszny, naprawdę pyszny.
To super, bardzo się cieszę, że pani smakowało.
O matko, i ona jeszcze w tym wszystkim jest taka skromniutka, no. No cud kobieta po prostu.
Chcę wam powiedzieć, że w Absyncie panuje cudna atmosfera. Edyta i Artur. Ona z wielkim talentem kulinarnym. Rzadko się zdarza, żeby ktoś tak dobrze powtarzał moje dania, a nawet może lepiej. To inny piękny świat. Zapraszam do niego.
No dobra, Madzia mówi, że jest super fajnie, pięknie, ale czy ta restauracja jeszcze działa? Zobaczmy. E, restauracja Absynt, Kuchenne Rewolucje. Hmm. Zamknięta na stałe. Czy ktoś wie może dlaczego? Oceny mają dobre. Tutaj na Google widzę cztery przecinek sześć gwiazdki. Na Facebooku mają nawet prawie pięć, bo mają cztery przecinek dziewięć. Co to mogło pójść nie tak? No dobrze, kochani, komu w drogę temu szkło w nogę, kto się spieszy, to się diabeł cieszy. W każdym razie tym pozytywno-negatywnym akcentem zakończymy nasz dzisiejszy odcinek. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Tutaj wam zostawiam wszystkie moje pozostałe sociale, możecie się tam ze mną kontaktować albo podpatrzeć, co tam sobie tworzę na innego platformach, na innych platformach. Ogromne podziękowania dla bohatera dzisiejszego odcinka, jakim jest Dudi dwa zero. Dziękuję ci, stary, za to, że dostarczyłeś mi ten odcinek. Bez ciebie nie obejrzelibyśmy go dzisiaj. Wielkie dzięki. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim osobom subskrybującym i wspierającym. Dajecie mi mega kopniaka do działania. No i co? Widzimy się już za dwa dni. Trzymajcie się i cześć!